Zawsze fascynowały mnie psy takie, które pracują, wychowany na przygody psa cywila, później Czterej Pancerni, wiadomo, Szarik. Takim młodzieńczym marzeniem no to było mieć takiego psa, który by pomagał ludziom.
Zgłasza się baza dla Fuksa.
Meldujemy rozpoczęcie poszukiwań.
Przyjąłem.
Wchodzisz w teren, to tak jakbyś wchodził w jakąś inną, dziwną historię. Czas ci się zamyka. Cała noc potrafisz mieć w odczuciu, jakby trwała godzinę.
Zawsze się zakłada, że idziemy, szukamy żywych.
Sukces w akcji jest oprócz tego uzależniony od szczęścia.